Ostatnie dane G U S skoczyły negatywnie. Tutaj na pewno spadek sprzedaży to nie jest coś, na co, na co byśmy liczyli, zwłaszcza pod względem takim, jak obserwujemy z jednej strony bardzo wysoki wzrost wynagrodzeń, nawet po, po korekcie po inflacji, z drugiej strony no jednak pewien okres takiego przyspieszania gospodarki po spowolnieniu z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wrzesień no, prawdopodobnie był pod względem wyjątkowy, chociaż tutaj w październiku może też te wyniki nie będą najmocniejsze, ale wydaje się, że jednak taka tendencja raczej jest krótkotrwała. No, większość badań koniunktury wskazuje, że konsumenci dalej w miarę pozytywnie oceniają swoją sytuację finansową, dalej są skłonni dokonywać dużych zakupów, więc tutaj po stronie konsumpcji chyba nie ma dużych zagrożeń. Mieliśmy dużo prognoz, które pokazywały wzrost P K B w tym roku rzędu trzech procent. One pewnie były trochę zbyt optymistyczne, natomiast ta różnica nie będzie wielka, te, te wyniki dalej będą zbliżone do, do tego poziomu. Przemysł w tym momencie jest słabym ogniwem polskiej gospodarki i jest tu paru powodów. Z jednej strony na pewno odczuwamy to, co się dzieje w gospodarce niemieckiej. Tam jednak mamy do czynienia z taką realną stagnacją. To uderza w polskie branże chemiczne, w polskie sektory energochłonne. To w tym momencie też zaczyna uderzać w, w sektor motoryzacyjny. Trzeba zwrócić uwagę, że w tym momencie Europa zmaga się z takim problemem z sprzedażą samochodów elektrycznych. Duża część fabryk Volkswagena, Stellantis notuje bardzo duże spadki zamówień, spadki produkcji, tutaj wykorzystanie tych ich mocy produkcyjnych no jest, sięga połowy albo nawet i mniej. To oczywiście rzutuje na, na, na na przykład taki eksport baterii elektrycznych, który do tej pory napędzał polską gospodarkę, więc tutaj te wyniki są słabsze. Niestety obserwujemy, że w tym momencie obserwujemy lekki wzrost, on jest, on jest tam rzędu zero przecinek pięć procent, to, to pewnie się utrzyma w najbliższych kwartałach, można, chociaż też mogą, mogą się pojawić spadki, no to tutaj będzie tak, że w przypadku pozytywnej różnicy dni roboczych będzie, do, będzie wynik na plusie, w przypadku negatywnej może być na minusie. Na pewno z takim odbiciem przyjdzie nam poczekać do przyszłego roku. Polska gospodarka prawdopodobnie będzie stabilnie rosnąć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Tutaj z jednej strony no dalej takim głównym motorem wzrostu będzie konsumpcja. To utrzyma się w związku z stabilną sytuacją na rynku pracy, szybko rosnącymi wynagrodzeniami, więc to będzie stabilizować nasze wyniki. Z drugiej strony także powinniśmy widzieć rosnące inwestycje. Bardzo pomogą nakłady z, związane z programem Krajowego Planu Odbudowy oraz środkami spójności w Unii Europejskiej. W tym roku to wykorzystanie było umiarkowane no, ze względu na takie okresy przejściowe w, między dwoma podstawami budżetowymi oraz to też powolne roz, rozwijanie K P O. No to jest w miarę naturalne, ale tutaj powinny, powinien być impuls taki na przyszły rok.